Witajcie, dzisiaj jestem w Zara. Znalazłam parę nowości. Zmierzę kilka rzeczy. Takie dwie, dwa sweterki beżowe. Spodnie czarne skórzane joggery. I taki komplet ze spodniami. Bluzka krótka i spodnie takie szerokie, długaśne. Także zabieram się za mierzenie. Ok, pierwsze rzeczy mam na sobie. Ten beżowy swetercio. Taki dość duży dekolt, króciutki. Tutaj na takie trzy guziczki. On się składa siedemdziesiąt procent z wełny, reszta to poliamida. Ja go ubrałam w rozmiarze S. To jest już najmniejszy rozmiar, jaki mają. I on kosztuje trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także dość taki drogi. Tak się prezentuje. Takie ciekawe wstawki ma tutaj. Mm, tak nałożone jakby na siebie. Z tyłu. Wygląda fajnie. Taki inny. Jak myślicie? Fajnie wygląda z tyłu. Taki krótki, do pępka, także dobrze jest założyć do tego wysokie spodnie. Ja założyłam te czarne joggery w rozmiarze extra small. One są dość wysokie. Tutaj takie szerokie, z kieszeniami. Ściągane na dole. Mają ściągacz. One kosztują dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak z tyłu. Tutaj jedna kieszonka zaszyta z tyłu. Z przodu kieszonki takie z boku. Tak się prezentuje. Myślę, że fajnie wygląda razem z tym sweterkiem. Kolorystycznie. Jak myślicie? Fajnie wygląda. Sweter rozmiar też dobry. Taki dość miły w dotyku. Spodnie bardzo wygodne. Myślę, że wygląda razem fajnie. Tak jeszcze górę Wam pokażę tego sweterka. Tak się prezentuje na górze. Ja mam jeszcze jeden sweter do przymierzenia. Ten sweter jest osiemdziesiąt procent akryl i dwadzieścia procent wełna. On ma takie ciekawe rękawy, trzy czwarte, i on jest krótki. Ja go zmierzę w rozmiarze S, to jest już najmniejszy rozmiar, jaki mają. I kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także przymierzę i zobaczymy, jak on wygląda. Ok, mam na sobie ten sweter wełniany.
Taki dość ciężki. Te rękawy są, one są równo tutaj z tym sweterkiem, jak widzicie. Trzy czwarte. Taki dość szeroki ten rozmiar jest, ale już mniejszego nie było. Tutaj na górze też taki pleciony. Ładny kolor, ale nie wiem, czy krój mi się podoba tego swetra. No nie jestem przekonana do niego. Te rękawy takie, nie wiem, czy lubię trzy czwarte rękawy. Nic nie mam. Nic nie mam takiego w domu, żeby trzy czwarte rękawy miało. Powiem szczerze, że nie jestem przekonana do tego swetra. Na wieszaku wyglądał lepiej. Ja się w nim nie czuję dobrze. Już mi gorąco. Także nie, odpada. Tamten sweterek wcześniejszy był dużo fajniejszy. Nawet nie pasuje do tych spodni. Te spodnie są tutaj takie szerokie, takie, także myślę, że coś bardziej dopasowanego do tych spodni pasuje. Na pewno nie taki szeroki sweter. Widzicie? Jak on by był taki dopasowany, to by wyglądało lepiej. Mam jeszcze do zmierzenia ostatni zestaw ze spodniami. Taki dość ciekawy, cieplutki. Także przymierzę go i zobaczymy, jak wygląda. Mam na sobie ostatnie ubranie, które prezentuje się cudownie po prostu. Jest bardzo wygodne. To jest taka krótka bluzka, tutaj rozszerzana, tu z takim ściągaczem. To jest pięćdziesiąt siedem procent poliester, reszta to bawełna. Tak się prezentuje z tyłu. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Ja to założyłam w rozmiarze, już Wam mówię, rozmiar S. To jest najmniejszy, jaki mają i kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego założyłam takie same spodnie z tego samego materiału, ten sam kolor, rozmiar też S, też najmniejszy jaki mają, już nie ma X S-ek i kosztuje dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli razem za to wszystko czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Nieźle, wygląda fajnie. Spodnie są do kostek. Ja Wam zaraz pokażę z daleka, jak to wygląda. Spodnie są takie wys-, z wysokim stanem. Tak się prezentuje z tyłu. Piękny kolor. Naprawdę wygląda fajnie. Pokażę Wam z daleka, jak wygląda.
Tak się prezentowało z daleka. Jak Wam się podobało? Mi się bardzo podoba. Rękawy są takie długie. Tutaj ściągacze są na dole. Ściągacz jest tutaj pod szyjką. Tutaj tak jakby ucięto już. Spodnie są wysokie, więc fajnie to razem wygląda. Wygląda fajnie. Zawsze mierzyłam, wcześniej mierzyłam te rzeczy ze spódnicami. Nie widziałam spodni, ale te spodnie po prostu wyglądają rewelacyjnie. Wygląda super razem, naprawdę. Bardzo takie przyjemne, takie milusie, takie wygodne. Myślę, że dzisiaj ten zestaw wygrywa. U mnie. Podoba mi się bardzo. Bardzo ładny kolor. Taki jasny, kremowy. Ślicznie wygląda, naprawdę ślicznie. Te spodnie są bardzo wygodne, one są bardzo wysokie. Z takim bardzo wysokim stanem, aż za pępek. Prościutkie na dole. Fajnie wyglądają, naprawdę fajnie. Ja dzisiaj wszystko przymierzyłam, co wybrałam. Także dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że coś Wam się podobało. I do następnego razu. Cześć!